osiemnastego sierpnia dziś w Telefaktach. Ostrowieckie obchody Bitwy Warszawskiej i Dnia Wojska Polskiego. Mieszkańcy ulicy Migdałowej mają problem. Znamy kryteria wykluczenia społecznego. Karolina Kamińska, witam w poniedziałek po długim weekendzie. Rozpoczynamy serwis informacyjny. Ostrowieckie obchody dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy Bitwy Warszawskiej i Dnia Wojska Polskiego rozpoczęła jak co roku msza święta w intencji Ojczyzny odprawiona w kolegiacie pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Około godziny dwunastej jej uczestnicy, prowadzeni przez poczty sztandarowe i orkiestrę dętą Miejskiego Centrum Kultury, udali się na cmentarz parafialny przy ulicy Denkowskiej, gdzie przy mogile czterech ostrowieckich harcerzy z gimnazjum imienia Joachima Chreptowicza, poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, nastąpił dalszy ciąg uroczystości. Okolicznościowe przemówienia wygłosili prezydent Jarosław Wilczyński, posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Jarosław Górczyński i Jarosław Rusiecki. W imieniu członków Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej zabrał głos starszy inspektor Związku Strzeleckiego Strzelec Dariusz Kaszuba. Po wystąpieniach zebrane delegacje złożyły kwiaty i wiązanki przy mogile ostrowieckich gimnazjalistów. Na zakończenie uroczystości Orkiestra Dęta Miejskiego Centrum Kultury odegrała marsz My Pierwsza Brygada, który postanowieniem ministra Obrony Narodowej z czwartego sierpnia dwa tysiące siódmego roku został uznany za pieśń reprezentacyjną Wojska Polskiego. W miniony weekend ruch na drogach był wzmożony. O komentarz, jak przebiegał długi weekend, poprosiliśmy ostrowiecką policję.
Policyjna akcja Bezpieczny Weekend rozpoczęła się w czwartek, gdzie to na terenie całego województwa czuwało tysiąc czterystu świętokrzyskich policjantów nad naszym bezpieczeństwem. Do tego jakby celu wykorzystywaliśmy radiowozy z wideorejestratorami, tak oznakowane, jak i nieoznakowane. Policjanci sprawdzali, czy pasażerowie, jak i kierowcy jeżdżą w pasach, czy dzieci właściwie są przewożone w fotelikach, ale przede wszystkim sprawdzaliśmy stan trzeźwości kierowców. Na terenie powiatu ostrowieckiego Miało miejsce osiem kolizji. Dodatkowo ujawniono czterech nietrzeźwych kierowców samochodów oraz jednego nietrzeźwego rowerzystę. Tuż na początku naszej akcji, w czwartek, policjanci odstąpili od ukarania dwóch kierowców mandatem karnym, gdzie to w stosunku do, do tych kierowców zostaną skierowane wnioski o ukaranie do sądu. W obu przypadkach zatrzymano kierowcom uprawnienia do dalszej jazdy. Nadmienić można, że na terenie naszego powiatu nie doszło do żadnego wypadku, tak więc e, uważamy, że ten weekend, weekend na naszym e, terenie e, był bezpieczny.
Mieszkańcy ulicy Migdałowej od lat zmagają się z uciążliwym problemem. Po wyjściu ze swojej posesji do pokonania mają wielką wodę, która stoi w miejscu drogi niemal przez cały rok. Woda znajduje się także na niektórych posesjach.
Przyjemna okolica, dużo zieleni, piękne, nowoczesne domy i tylko drogi brakuje. Droga właściwie była, nawet ciągle jest, ciężko jednak ją dojrzeć, bo bardziej przypomina mały staw.
Mamy Gutwin, zielone płuca Gutwinu, bardzo ładnie wszystko wygląda. No a tu szuwarki, krzaczki na drodze gminnej.
Ta droga gminna to ulica Migdałowa, podobnie dzieje się na sąsiadującej Zwierzynieckiej.
Od wielu lat monitujemy o to w urzędzie, rozmawiamy, żeby poprawić to, odwodnić te tereny tutaj, bo rzeczywiście po opadach deszczu te tereny są zalewane, podmokłe.
Ale źle nie jest tylko po deszczu. Woda stoi w tym miejscu, jak twierdzą mieszkańcy, przez cały rok, bo znajdujące się tu rowy melioracyjne są nieudrożnione.
Z historii Gutwin i te tereny były zawsze mokro, zawsze rowy melioracyjne, tak jak tutaj sąsiad powiedział. No i wygląda na to, że po prostu no, te inwestycje towarzyszące temu rozwojowi tej dzielnicy tak jakby nie nadążały. I no jest tu prośba od wszystkich, żeby no coś z tym zrobić po prostu. No.
To się w głowie nie mieści. Ale zrobić nie jest chyba łatwo, bo mieszkańcy tych ulic od lat bezskutecznie interweniują w Urzędzie Miasta, prosząc o rozwiązanie ich problemu.
Bywamy na radach gminy i poruszaliśmy temat właśnie ten, że osiedle Gutwin to nie tylko jest tamta część akacjowa, tam gdzie coś się dzieje, miodowa, ale również ta część tutaj.
Dokładnie. Tu non-stop są telefony. No proszę zapytać, ile, ile telefonów jest w tej sprawie. I zero reakcji. Zero. My wiemy, znamy problem.
A w Urzędzie Miasta problem rzeczywiście znają.
Tutaj jedynym rozwiązaniem takim docelowym to byłoby wybudowanie kanalizacji deszczowej Na co na razie, że tak powiem, nie mamy środków.
Co Urząd Miasta zrobił do tej pory? Zlecił Zakładowi Usług Miejskich wykonanie ścieżki.
Właśnie tak wygląda droga po wczorajszej tutaj interwencji na wiezieniu przez, no nie wiem, przez Urząd Miasta, nie wiem przez co. To jest właśnie droga zrobiona wczoraj, świeżo wysypana szlaka. No nie wiem, czy, czy wszyscy mamy taką wizję drogi wyglądającej?
Na zlecenie urzędu ZUM wykonał taką, dodatkowo dosypał taką ścieżkę, żeby można było chociaż przejść, że tak powiem, suchą nogą. Ale to jest takie działanie doraźne, które no, na dłuższą metę no, nie, niewiele pomoże.
Suchą stopą przejść się da, ale samochodem przejechać już nieco trudniej.
Ostatnio był, z ciekawości powiem, inkasent od wody, stanął na zakręcie i krzyczał do mojego syna w oknie, żeby mu podał stan licznika wody, tak. Nie wszedł tutaj.
Co więc pozostaje mieszkańcom zapomnianej części Gutwinu? Czekać, aż Urząd Miasta będzie dysponował funduszami na wykonanie odwodnienia bądź kanalizacji.
No na pieniądze na pewno, na pewno e, trzeba czekać na odwodnienie, bo wcześniej czy później ono powstanie.
A na razie...
Mieszkańcy powinni sami, każdy, że tak powiem, zainteresować się tym, co ma na swojej działce. Czy były tam jakieś rowy, czy nie były. Jeśli były rowy, to trzeba je odmulić, pogłębić, żeby ta woda mogła tamtędy schodzić.
Pan naczelnik Kowalski po interwencji koleżanki tutaj mówi, że nie można dojść do tego. Mówi, żeby sobie zmienić lepsze obuwie. Kupić sobie odpowiednie obuwie do okoliczności. Kupiliśmy panu naczelnikowi obuwie. Szkoda, że go nie ma dzisiaj z nami. Zobaczylibyśmy, czy w tym obuwiu chciałby chodzić i czy by przeszedł po takiej drodze w ogóle.
I każdy, kto w rejon Migdałowej i Zwierzynieckiej udać się planuje, powinien w takie właśnie obuwie się wyposażyć, bo wszystko wskazuje na to, że na rozwiązanie problemu niestety przyjdzie jeszcze poczekać.
Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej opublikowało kryteria świadczące o wykluczeniu społecznym. Problem ten, jak się okazuje, dotyczy wielu rodzin. Aby znaleźć się na granicy wykluczenia, wystarczy bowiem nie mieć samochodu osobowego bądź telewizora.
Co decyduje o naszym statusie społecznym? Oczywiście stan posiadania. Na jego podstawie Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej przygotowało nowy program walki z ubóstwem. Jak się okazuje, ministerstwo sporządziło listę kryteriów wskazujących na wykluczenie społeczne. Problem w tym, że nie brak osób spełniających te kryteria.
Minimum egzystencji, czyli pewna kwota tych dóbr i usług, jest niezbędna do przeżycia miesięcznego, żeby człowiek mógł przeżyć w sposób fizyczny, czyli nie umarł. Natomiast określa się jeszcze drugi koszyk tych dóbr, nazywa się to minimum socjalne i ten koszyk dóbr i usług, czyli pewna kwota pieniędzy, jest niezbędna do tego, aby człowiek nie był wykluczony społecznie.
Decydujące jest tak naprawdę kryterium dochodowe. To na jego podstawie określa się, czy dana osoba bądź rodzina znajduje się poniżej czy nad progiem interwencji socjalnej. Innymi słowy, czy spełnia wymogi do przyznania pomocy społecznej.
Kryterium dochodowe To, które obecnie obowiązuje, ono obowiązuje od pierwszego października dwa tysiące dwunastego roku na podstawie rozporządzenia Rady Ministrów z lipca tegoż roku i wynosi ono obecnie dla osoby samotnie gospodarującej pięćset czterdzieści dwa złote i dla osoby w rodzinie czterysta pięćdziesiąt sześć złotych.
Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej sporządziło listę dziewięciu kryteriów świadczących o wykluczeniu społecznym. Są to możliwość opłacenia raz w roku tygodniowego wyjazdu dla wszystkich członków gospodarstwa domowego, jedzenie co drugi dzień mięsa, ryb lub ich wegetariańskiego odpowiednika, ogrzewanie mieszkania zgodnie z potrzebami, pokrycie niespodziewanego wydatku, niezaleganie z terminowymi opłatami związanymi z mieszkaniem, spłatami rat i kredytów, telewizor kolorowy, samochód, pralka, telefon komórkowy lub stacjonarny. Wykluczenie społeczne następuje, gdy nie spełnia się czterech kryteriów. Opozycja listę ministerstwa krytykuje.
Wpisywanie w tych kryteriach, że ktoś, kto nie ma do, telewizora czy dostępu do, do telewizji, jest, jest wykluczony społecznie, jest po prostu no, jakimś no, czymś niezrozumiałym, jakimś horrendum po prostu.
Prezes Stowarzyszenia Nasz Ostrowiec Leszek Sułek, wielokrotnie występujący w imieniu mieszkańców miasta zmagających się z problemami finansowymi, uważa, że sytuacja w mieście jest poważna, a ministerialne kryteria nie odpowiadają rzeczywistości, która, jak przekonuje, wygląda dramatycznie.
No minimum egzystencji w ogóle, no to jest kwota, która wystarcza, niekoniecznie na samochód, ale przynajmniej powinna wystarczyć na opłacenie prądu, bo to jest jeden ze wskaźników cywilizacji. No najlepszy przykład w Ostrowcu, że aktualnie ja szacuję ponad sto rodzin jeszcze nie ma tego elektryczności w domach. No trzeba mieć na jedzenie, trzeba mieć na środki czystości, na lekarstwa, także nie mówmy o luksusach.
W Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej wskazują na inny problem niewielkich różnic pomiędzy minimum egzystencji a kryterium dochodowym.
Musimy rozgraniczyć minimum egzystencji od minimum socjalnego. Nasze kryterium dochodowe jest niewiele wyższe od minimum egzystencji. Jako ciekawostka mogę powiedzieć, że jest to różnica pięćdziesięciu groszy do złotówki. W związku z tym u nas około osiem procent mieszkańców Ostrowca korzysta z pomocy społecznej, ponieważ właśnie nie przekracza minimum egzystencji.
No, żeby żyć, trzeba posiadać określone środki. W mojej, według mojej ocenie takim kwotą dającą szansę na przeżycie to jest tysiąc złotych na osobę.
Minimum socjalne wynosi około tysiąca złotych na osobę w rodzinie. Taka kwota pozwala na normalne funkcjonowanie. Kryterium dochodowe to około pięćset złotych. To zapewnia nam przeżycie. Pozostaje pytanie, ilu mieszkańców Ostrowca Świętokrzyskiego znajduje się w gronie wykluczonych społecznie.
Na zakończenie przypominamy Państwu, że od dziś, od godziny ósmej rano do czwartku dwudziestego pierwszego sierpnia do godziny dwudziestej zamknięty został przejazd kolejowy przy ulicy Żeromskiego. Objazdy odbywają się od ulicy Szewieńskiej ulicami Świętokrzyska, Traugutta, Aleja trzeciego Maja Zagłoby do ulicy Waryńskiego ulicami Zagłoby, Aleja trzeciego Maja, Traugutta, Świętokrzyska. Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Telefaktów. Dziękuję za uwagę, a po serwisie informacyjnym zapraszam na Kurier Powiatowy. Do zobaczenia jutro o siedemnastej trzydzieści.